Jesteśmy w zwycięskim sztabie Prawa i Sprawiedliwości w Rybniku. Proszę o komentarz szefową regionu, panią senator Izabeli, Izabelę Kloc. Pani senator, czy spodziewała się pani aż tak dobrego wyniku wyborów?
No tak, spodziewaliśmy, że ten wynik będzie dobry. Wiedzieliśmy, że nasza praca, a nie obietnice, przyniesie taki właśnie sukces. Myślę, że to jest wielkie wyzwanie, wyzwanie dla Prawa i Sprawiedliwości, wyzwanie dla wszystkich członków Prawa i Sprawiedliwości, ale też wszystkich, którzy nas popierali, bo chcemy właśnie stworzyć taką wielką biało-czerwoną drużynę, która doprowadzi do tego, by w naszym kraju rzeczywiście było dobrze, by w naszym kraju Prawo i Sprawiedliwość to nie było puste słowo, ale by to były wartości, na których będziemy opierać nasze działania w dalszym ciągu.
Jesteśmy w niedzielę wieczorem w rybnickim sztabie Prawa i Sprawiedliwości. Jest z nami kandydat na senatora Prawa i Sprawiedliwości w okręgu raciborsko-wodzisławsko-jastrzębsko-żorskim. Pan Adam Gawęda, proszę powiedzieć, no, jak pan zareagował, widząc pierwsze sondażowe wyniki wyborów Exit Polls?
Oczywiście to wielka radość, bo tak naprawdę wszystko to, co robiliśmy w kampanii wyborczej, te wszystkie spotkania z ludźmi, te nasze zobowiązania okazały się uznanie zyskać wśród wyborców, ale też ten wynik, który przyjęliśmy, który ja przyjmuję z wielką radością, to też pewne zobowiąz- zobowiązanie. Tak jak powiedziała pani prezes Beata Szydło, wszystkie problemy, które chcemy rozwiązywać, możemy skutecznie rozwiązywać tylko wtedy, kiedy nie zapomnimy o ludziach. Bo wszystko to, co dzisiaj jest przed nami, to ciężka praca, to trudna droga do tego, żeby te nasze założenia programowe zrealizować, ale one będą możliwe do zrealizowania tylko wtedy, kiedy rzeczywiście będziemy realizowali je w dialogu, w takiej otwartości z ludźmi, tak aby po prostu nie być oderwanym od problemów każdego mieszkańca Rybnika, mieszkańca Żor, Jastrzębia, Wodzisławia, Raciborza, całego naszego okręgu.
Wiele wskazuje na to, że kiedy poznamy oficjalne wyniki wyborów, to pan będzie senatorem z okręgu, w którym pan startował. Chciałem pana zapytać, jaka będzie pana pierwsza decyzja, pierwsze działanie, które pan podejmie jako senator?
To trudno w tej chwili mówić o tych pierwszych decyzjach czy pierwszych krokach. Ja z pokorą będę czekał na ostateczny werdykt. Oczywiście wiary mi nie brakuje i wierzę w sukces, ale zawsze e, pracę i pełnione funkcje publiczne traktowałem z wielką pokorą w służbie dla ludzi. Dlatego każda decyzja, również te pierwsze decyzje, będą dotykały najważniejszych spraw tutaj w regionie. A tak jak już w kampanii wyborczej zapowiadałem, Będę się starał być senatorem mojego okręgu i moich ludzi, łącząc wszystkie te sprawy i te problemy, które są do rozwiązania już tu i teraz, z tymi, co może po prostu zrobić i zrealizować senator w Senacie, i łącząc to wszystko na poziomie rządu i samorządu. To będę starał się robić najlepiej jak potrafię, a byłem cztery lata w Sejmie, więc myślę, że to doświadczenie naprawdę pomoże mi w tej pracy. Ale jeszcze raz mówię, z pokorą czekam na ostateczny werdykt.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan Ryszard Zalewski, kandydat Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu w powiecie wodzisławskim. Chciałem prosić pana o komentarz na gorąco do ledwo co ogłoszonych sondażowych wyników wyborów do Sejmu.
No, dla mnie wyniki są takie, jakich się spodziewałem, czyli ta w tej chwili różnica między PiS-em i Platformą jest bardzo duża i jakby to, co jest najważniejsze, to to, że PiS będzie mógł rządzić samodzielnie. To jest bardzo ważne, bo w, w tej chwili w parlamencie, jeżeli PiS będzie miał większość, to będzie mógł zrealizować swój program, a ten program to jest sporo punktów, które są konieczne do wprowadzenia. Jak wszyscy wiemy, w tej chwili tych zmian trzeba wprowadzić w Polsce sporo, między innymi kwestia i wieku emerytalnego, i pomocy dla, dla rodzin, bo, bo rodziny w tej chwili w Polsce, no, wychowywanie dzieci, generalnie dzieci to, to, to jest też taki spory problem. Także tutaj no, jestem zadowolony z tego, że Polacy dobrze wybrali. Mam nadzieję, że te wyniki się potwierdzą i że PiS będzie mógł mieć samodzielny rząd.
Dziękuję bardzo.